Dobra, mam 12 minut i 20 sekund do gadania. Zobaczymy, co z tego filmiku mi wyjdzie, bo ja sobie trasę filmuję jak zwykle. Mam dzisiaj rozmowę kwalifikacyjną o 12:30, tak więc...
Tak, w którym miejscu?
A to jest we Wrocławiu, tam koło Traugutta, Plac Zgody.
Ja jadę
A pani dokąd jedzie do Wrocławia? Na jaką?
na Borowską.
Aha, Borowska.
Ja jadę do.
To gdzieś wysadzić koło dworca głównego, tam gdzieś gdzie trójki.
Ale wie pani, że ja tego nie jadę.
Aha, a gdzie?
Ja jadę przez Plac Grunwaldzki i później tu do...
Galeria Dominikańska?
Tak.
To koło galerii mnie pani wysadzi, bo tam trójki jeżdżą właśnie. To dobrze. Oby mnie się powiodło. A zresztą mi to jest obojętne, czy ja tę pracę będę miała, czy nie, bo według mnie to nie praca jest w życiu najważniejsza, a inne wartości.
Ale praca niestety też.
Też jest ważna. Ja mam takie swoje wartości, że lubię być wolna. Więc ja się zawsze chwytam prac dorywczych, że w razie czego mogę powiedzieć nie, dziękuję, dzisiaj nie przyjdę i tyle.
Jak tak można, chyba niech druga osoba pracuje na resztę, to można, ale
No tak, ale to jest wybór czyjś, czy coś chce robić na kogoś, na jakichś śmierdzących nierobów, za przeproszeniem, typu kurde, mąż dupą śmieci, za przeproszeniem, no bo przecież każdy ma inne wartości, inne priorytety, a ja bardziej wolę płacić na siebie, jeżeli ja coś przeskrobię, a mam bardzo poważne wyroki i musiałam już płacić między innymi niebieskim za parę wykroczeń, a właściwie nie wykroczeń z kodeksu karnego i mówię, za coś takiego to jestem w stanie odpowiedzieć i jestem nawet dumna z tego, co coś takiego mi się nazbierało. Każdy jest dumny ze swoich czynów.
nie do końca.
Ja to tam akurat jestem dumna, ale ja już dzisiaj klnęłam w tym lesie, bo ja już myślałam, że nie wiem, że mi nic nie stanie. Dzwoniłam do mojej koleżanki Eli Borderline i tyle, co się rozłączyłam, a to na szczęście mi stanęło, ja już straciłam nadzieję powoli. Ale co tam te pół godziny mnie nie zbawiło? Byleby do 12:30 dojechać na wyznaczone miejsce.
Tak, ale jak autobus, to wiadomo, że człowiek wsiada i jedzie, a tutaj nigdy nie wiadomo. Się tam trzeba jest fajne, że rodzina, ja nigdy się nie przyznaję, jak kogoś zabieram, bo rodzina mi zabroniła.
Tak? A co się stało?
Nie? To znaczy, ja nie miałam przypadku, ale mąż.
Tak?
I powiedział, spróbuj, a to jest to tam, spróbuj się kogoś zabrać. Ja już nigdy nie powiedział.
Inne.
A co się stało? Jak zabieracie kogoś na stopa, to ktoś zły?
Znaczy, męża kiedyś jak wysiedli, to oczywiście zabrał tak z tyłu, którą już nie było, nie?
Coś zabrał?
Patrzy na drogę, a nie patrzy. Gdzieś dwie dziewczyny.
Dwie dziewczyny zabraliście? No, dziewczyny są porywane niektóre.
O, mnie się nie zdarzyło, ja najczęściej, jeżeli zabieram to matkę z dzieckiem, zawsze dziecka żal, to tak.
Mhm. Dziecka żal, ludzie są porywani. Dziecka im żal, a kobiety im nie żal. No, taka jest prawda. A mnie jest żal każdego, a zwłaszcza więźniów i osadzonych, bo ich ostracyzmują. Ja też bym była osadzona i tak, jakby mi na przykład niebiescy dali alternatywę. Wybieraj sobie, albo pójdziesz siedzieć do więzienia, albo roboty społeczne jakieś na rzecz, nie wiem, chorych dzieci, czy jakieś tam inne duperele, czy coś w tym stylu. To niech mi zgadnie, co bym wybrała.
Nie mam pojęcia, bo no, wie pani, każdy ma inne.
Nie wie pani, co bym wybrała? Na pewno nie grała...
No ja się domyślam.
Tak, na pewno nie grałabym wariata i nigdy bym nie mówiła fałszywie, albo na przykład nie pozowałabym na osobę niepoczytalną, bo po co mi to potrzebne? Tak jak ten dziad z mafii, pamiętam jak on miał proces, kiedy to było 10 lat temu, 15 lat temu, kiedy miał dziad proces? Ludzie, podpowiedzcie mi, no dalej, komentarzyki proszę. No, bo ten film pójdzie do internetu i wszakże mówię, że tak, jak ten dziad miał proces, to ja pamiętam, jak pokazywali go, że on się pokazał nieuczesany, nieumyty, wypinał język, pluł na policjantów czy jakoś tak, nie wiem, czy pani kojarzy to.
Nie, ja miałam inne sprawy na głowie.
Aha, inne sprawy na głowie, no tak.
Nie interesowałam się.
Ja się zawsze interesowałam, co takimi ludźmi kieruje i co w ogóle oni robią. Zawsze mnie interesowała mafia. Ja pamiętam, jak ja do mojego brata w 2009 roku, czy w 2008 jeszcze pod koniec, to do mojego brata mówię tak: bracie kochany, żegnaj, bo przecież jego żona nam się zakazała ze sobą zadawać, no niestety, bo mnie wzięła za kochankę, bo brat się nie przyznał, że ma siostrę, niestety. Ale ja mu wybaczam, bo to jest jego sprawa, a siostra mu nie da tego, co da mu żona. Jeżeli brat ma inne potrzeby niż ja, to ja to szanuję, bo przecież co mu może zrobić siostra, jak siostra tylko może go zabrać wesołą trasę autostopem, czy też może mu gadać do telefonu co 15 minut dzwoniąc, czy wysyłając MMS.
O Jezu, ale ja bym panią prosiła o spokój, bo ja muszę mieć ciszę
Aha, dobra. To sobie pofilmuję trasę. Pani lubi ciszę i spokój, tak?
naturę, to jest w domu zawsze spokój, cisza, rozmawiamy. Ale wszystko zostało zmotowane.
Zwierzęta sobie nie lubią krzyku.
Tak, zwierzęta nie lubią krzyku, ale zwierzęta też nie mają rozumu. Są takie...
Mają i to wielki rozum. Ludzie nie mają rozumu faktycznie.
Pani uważa, że ludzie nie mają rozumu?
Nie, tak. Ale zwierzęta są bardzo mądrymi istotami. Bardzo powszechnymi zresztą.
Mhm.
Bardzo mądre.
Ja uważam, że ludzie mają rozum, tylko ten rozum jest im zabierany. Zabierany przez reklamę, zabierany przez społeczeństwo i otoczenie, przez presję.
Ale to wie pani, jeżeli ktoś chce. To ja wiem, ktoś nie chce, taki to nie chce, ale nikogo nie zmusza do słuchania.
No tak, ale ja też robiłam wiele rzeczy pod presją, między innymi pod presją czasu pracowałam, żeby szybko zdobyć pieniądze, ale też jej się udało mieć wielką sumkę. Nie była to jakaś kosmiczna suma, ale wiadomo. Jak się chce, to się ma. A pani do pracy do Wrocławia?
Nie w szpitalu.
Aha. Odwiedziny do kogoś? Pani na coś choruje?
Tak nie spadł.
Na co?
Jest zaburzenie.
A co pani sądzi na przykład o tym Smoleńsku, czy o innych takich sprawach?
Zabieram słowo.
Bo właśnie mi się jak w samolocie skojarzyło, bo to powietrze tak fajnie zarazem wieje i nie wieje, takie odgłosy wydaje właśnie w tym aucie, jakbyśmy w samolocie byli. Słyszę to panicznie. Ciekawe, czy to się nagra ten odgłos. Mnie się jak od razu samolot, to mi się skojarzył ten Smoleńsk. Ładne, szczere pole, a oni mi tu drogę postawili. No było tu szczere pole ładne. A czy ci rolnicy dostali pieniądze na tę drogę? Na tę drogę. Patrzcie, to jest nowa droga na Dobroszyce. Ja tu kiedyś może teledysk nagram. Przecież ja planowałam nagrać teledysk na tym, na Kostomłotach, na autostradzie, tam gdzie pracowałam i gdzie sprzątałam Lisek asfalt. Tam widziałam taką autostradę, wchodziłam tam właśnie, takie u góry było coś i ja ten, jak tam ten byłam, to chciałam sobie coś nagrać. Jakiś teledysk, czy coś w tym stylu. Wow, kombajn. Ja nagrywam zawsze wtedy, jak mam natchnienie. Jak nie mam natchnienia, to nic mi z tego nie wychodzi. No, patrzcie, jaki ładny kościół w Stępiniu, niby nie w Stępiniu, tu wioski fajne tu są, tu jest Stępin, ludzie. Przystaneczek. Tam jest droga na Januszowice. A jeszcze tam telewizor postawili. Pani z Twardogóry jest, czy jak? Grabowna?
Pani nie jest Grabowna?
Nie, nie jestem z Grabowna, z Twardogóry. Ale udało mi się złapać stopa tylko i wyłącznie do Grabowna. Wysadzono mnie tam właśnie niedaleko, no gdzie był sklep, tam niedaleko takiego wiaduktu tego kolejowego i tam z tym wiaduktem przeszłam taki kawałek na nogach do tego lasu, bo w lesie zawsze chłodniej, to była właśnie tak macham na auta, ale nic nie chciało mi stanąć. Czyli w sumie godzinę straciłam, bo jak stanęłam na drodze coś koło 10 czy 9:30, bo jeszcze byłam na poczcie w Twardogórze, odebrać sobie awizo, mój wyrok piękny, kolejny, a ja jestem dumna z niego. No i jak byłam ten wyrok odebrać, to ten, no to potem sobie poszłam na stopa.